Oli! Cześć! Dopiero wstał. Dopiero się obudziła kruszynka nasza. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Filipiny, Bohol. Rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Ja jeszcze śpię. Śpię, dopiero mnie Danika obudziła, mówi chodź jedziemy, bo zaczyna dzisiaj te seminarium, więc muszę ją tam zawieźć. A potem przyjdę dalej spać. <laughs> Nie, żartuję. Ale potrzebuję pół godziny, żeby się wybudzić. And how you feel before seminarium? You okay?
Yeah, of course.
Yeah?
It's not.
Zobaczymy, czy jest not. Ona mnie się pyta, o której ona ma ten kurs. Mówię, ja tam rozmawiałem z nim, przecież ty powinnaś wiedzieć. Chyba o 8:30. 8:30 chyba. I idzie uczennica. I nikogo nie ma w klasie. Danika! Poczekam tutaj na nią, bo się jeszcze okaże, że nie ma zajęć. Potwierdziła, że okej, więc... No i co ja mam teraz robić? Na jakąś imprezę by się przydało pojechać. Do chłopaków dołączę, do Karola i Piotra. Nie no, żartuję. Przyjechałem na śniadanko, ryż, lumpia, jajeczka i bakłażan. Uczennica. Miałem jechać do domu, a zostałem to. Moja studentka wróciła. And how is your course?
It's okay, because you just need to listen.
Okay, but what do you need to do now?
After this, we need to go to Tagbilaran, yeah, to get this student
For? Student Yeah, but what you need to do?
license.
You need some medical, you said something.
Here, I just, yeah, medical.
Dobra, skończyła kurs, patrzcie. Kurs skończony, już wie, jak jeździć. Certyfikat. Teraz musi tylko, co? Medical?
Yeah.
I no, prawo jazdy, no. Student driving license, czyli prawo jazdy dla ucznia. And then practice.
Come back here.
You need to practice, yeah?
Yeah.
Okay. The lady, I asked the lady there, she said that I don't need to take hours here, that I can drive with you. If you have student driving license and I have license, I can be your teacher.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Brush your teeth.
Tak jest. Jesteśmy już w domciu. Słuchajcie, trochę wam powiem o tym prawku. Tak wytłumaczę. Zrobiła ten kurs. Kurs miał być 13 godzin, bo tam na tym certyfikacie jest napisane, że skończyła 13-godzinny kurs teoretyczny. A kurs trwał 3,5 godziny, tak? Od 8:30 do 12. Teraz musimy pojechać do Tagbilaran, Tubigon albo Talibon i tam musimy zrobić certyfikat medyczny. Medical certificate i coś jeszcze. No i potem dostaje te prawo jazdy studenta i może jeździć ze mną, nie musi brać kursu gdzieś tam. Ja mogę ją uczyć, nie? Musi po prostu być z nią osoba, która ma już prawo jazdy, nie? Sama jeździć nie może, zawsze musi być ktoś z boku po prostu, kto ma prawko. No. Co mamusia kupiła? Nic nie kupiła. What did you buy? A, jakieś snaki. Ale kupiła Danika też muszelki. Małże. Więc ja dzisiaj też sobie zjem. Bo dobre były ostatnio. Chłopaki jackfruita rozbierają.
Main event lang Pacquiao. Kanang mo di giputukan nila ba?
Jak pachnie pięknie. A Marina przygotowuje małże, proszę bardzo. Danika pranie robi. Tosia zamknięta jest teraz. Za karę siedzi w klatce dzisiaj. Co tutaj Oliver je? Co tutaj je? O, proszę bardzo. Oliver, popatrz, muszelki. Uwielbia.
It's hot, it's hot.
To gorące jest, no. Ale uwielbia, zajada się z zupką. Owoce morza. Nie wiem, czy widzicie, ale mamy tam takiego lizarda dużego, taką jaszczurkę. I Daniko mówi, weź go tam, wejdź na górę i go ściągnij. Ja mówię, no ciekawe jak. Się tak zawali, jak ja się złapię za ten dach. <laughs> Więc musimy go jakoś ściągnąć. No jak? You scared? Ha?
Good girl. U nas już noc. Wszyscy prawie śpią, mówię prawie wszyscy z tego względu, że Danika ogląda razem z Daniki mamy, siostrą, z naszą sąsiadką, film jakiś horror. Ja nie lubię <laughs> horrorów oglądać. Nie lubię. Komedię uwielbiam. Uwielbiam komedię, ale już dawno nie oglądałem żadnej komedii, tak propos filmów, nie? Bo nie ma nic takiego chyba dobrego, albo ja po prostu nie wiem, nie? Ktoś tam napisał kiedyś, że się w latach 80. <laughs> zatrzymałem, być może wtedy fajne komedie były. No, jest kilka fajnych komentarzy, znaczy fajnych, fajnych i niefajnych, więc od razu odpowiem. Widziałem takie komentarze, że ktoś napisał, że tytuł się nie zgadza z tym, co jest w filmie. To ja myślę, że słuchajcie, ja zawsze jak robię film i go nagram, to wybieram sobie jakiś moment z filmu, w którym o czymś tam mówię, jakiś temat poruszam, czy coś tam się wydarzyło i na podstawie tego, co się tam wydarzyło, czy o czym mówię, robię tytuł. Więc nie wiem, o co kaman. To tak, to są tytuły zachęcające do tego, żeby wejść i obejrzeć film, ale zawsze, zawsze są związane z filmem. Zawsze poruszę jakiś ten temat, tak? Tylko trzeba po prostu obejrzeć film od początku do końca, to wtedy się po prostu będzie wiedziało, o czym jest tytuł, nie? Dlaczego tak napisałem. A jak ktoś po prostu tak po łebkach przeleci film, no to po prostu potem dziwi się, skąd ten tytuł i pisze taki komentarz. Więc takie krótkie wyjaśnienie. Bardzo bym prosił, żebyście oglądali filmy od początku do końca, zanim napiszecie taki komentarz. Bo to jest właśnie takie pytanie, czego Danika się boi się? Nie odpowiedziałeś. Powiedziałem na samym początku, żeby nie był taki sam jak tatuś, żeby za dziewczynami tak nie latał. Przecież na początku filmu, to jest chyba w pierwszych 2 czy 3 minutach filmu, jak dobrze pamiętam. Jak z chorobami tropikalnymi na Filipinach jest, czego się obawiać, jak z katastrofami pogodowymi. Wiesz co? Raczej o tą dengę, chociaż ostatnio nie słyszę, żeby coś się takiego pojawiało, ale bywała i to bardzo, nawet Bartek, ten, z którym kiedyś pojechaliśmy na wyprawę, on też na dengę zachorował. No, więc bardzo popularna choroba na Filipinach. I chyba tylko to, ale jest na południu Na południu Filipin taka wysepka, nie powiem wam teraz. Ale tam i krokodyle są i właśnie te komary. I tam można się też malarii podobno nabawić. No ale no musiałem po prostu dobrze sprawdzić. Nie chciałbym po prostu powiedzieć jakiejś wyspy. Ale jest taka jedna wyspa, na którą po prostu trzeba się bardzo zabezpieczyć przed komarami, nie? Propos katastrof pogodowych, no są tajfuny, nie? Tajfuny bardzo często na Filipinach występują. Trzęsienia ziemi praktycznie codziennie są, nawet po kilka razy. Jest, kiedyś mówiłem wam, taka strona, gdzie można wejść i zobaczyć trzęsienia ziemi. To są malutkie trzęsienia ziemi, nie? Takie nieodczuwalne praktycznie, ale nawet po kilka razy dziennie się zdarza. Po prostu jest taka strona, gdzie możecie na bieżąco oglądać wszystkie trzęsienia ziemi w danym rejonie. I tam są takie raporty z każdego dnia, gdzie było trzęsienie ziemi. Ja kiedyś na tą stronę trafiłem, jakiś subskrybent mi to podesłał. I rzeczywiście, no, codziennie, nawet kilka razy dziennie, małe, ale jest. A czasami potrzęsie trochę bardziej, nie? Ale tak, żeby takie duże trzęsienie ziemi, to już, to chyba było to mnie tu nie było na Filipinach, tu na Bohol było, bo to wiecie, w różnych rejonach Filipin no, różnie występowały, tak, takie duże. Ale tu na Bohol chyba ostatnie takie duże, bardzo duże trzęsienie ziemi to chyba było w 2008 roku. Tak mi się wydaje. Odette przeżyłem, to jeden z największych tajfunów na świecie. Największy to chyba był... Boże, zapomniałem imię. Ale to co... Danika?
What? Sorry?
The biggest typhoon in the Philippines in the past.
Oh, Odette? I know,
No, before.
Yolanda?
Yolanda. Yolanda była największym tajfunem na świecie, a potem Odette. Tu na Bohol 270 km na godzinę wiało. Ja wtedy na Panglao siedziałem, no. Wszystko było zrujnowane, ale mam na tym kanale film, troszeczkę tam wstawiłem zdjęć z tego tajfunu. Jak tam siedzimy, czekamy, prąd wyłączyli, że wyłączyli. <laughs> Słupy powylatywały, wszystkie linie zerwane, więc nikt nic nie wyłączył, tylko tajfun po prostu zerwał, nie? Tragedia. Tragedia, naprawdę. Mariusz, nie zastanawiałeś się nad skróceniem nazwy? To Tak zwane pół filmu mówisz nazwę kanału, może krótko i zwięźle. Nie no, rajskie życie w Kurniku musi zostać. To jest, wiesz, najważniejsza rzecz na tym kanale, no. Rajskie życie w Kurniku. No było rajskie życie i potem moi hejterzy powiedzieli, że ja mieszkam w Kurniku, więc dodałem to w Kurniku i tak już zostało i niech tak zostanie. Mi się podoba ta nazwa. Spoko, zdrówko, pytanko, panie Mariuszu, będę teraz na Butuan, czy warto być tam? Butuan, czy warto? Z góry dziękuję, okej. Butuan też tutaj obok mnie. Nie, tam w tym Butuan to nic nie ma. To dziura jest, taka jak tutaj, gdzie mieszkamy. <laughs> Ludzie przyjeżdżają na te Chocolate Hills, słuchajcie, na Bohol. A Chocolate Hills i Sagbayan Peak to są dwie najgorsze atrakcje turystyczne, jakie możecie na Bohol zobaczyć. Więc jak macie zamiar odwiedzić Bohol tylko dlatego, żeby na Chocolate Hills jechać, to sobie odpuśćcie te Chocolate Hills. To jest po prostu tragedia. Zrobili z tego jakąś wielką atrakcję turystyczną, a tam parę pagórków. To po prostu, no nie wiem. Nic się nie dzieje. Tylko setki osób, no. A nie możesz pojechać samochodem po te antidotum. Ela, wiesz co, jakby to było na Bohol, to albo mąż siostry by to ogarnął, albo ja, to przecież to nie jest problem. Widocznie nie ma tego na Bohol, bo tak to by, no to przecież oni by pojechali, nie? Zresztą oni są bliżej miasta, więc szybciej by to dostali. Danika, this boy is still in the hospital or no?
Still boiling.
Huh?
What you said?
Is still in the hospital, the boy?
No, no, no. They came back.
But he is okay?
Yeah.
But he get medicine or no?
I think so.
No dostał leki. Już jest w domu. Może lekarze w szpitalu liczą na pomoc szamana, Małgosia pisze, wiesz co? Ja bym chyba bardziej skłaniał się tej tezie, że raczej na finansową pomoc. Tak mi się wydaje. Szaman na pewno by szybciej ogarnął to niż ci lekarze. Dobre pytanie. Kasia pyta się, a jakby dziecko kogoś ważnego leżało w szpitalu po ukąszeniu, to też by czekali tyle? No to możemy się tylko domyślać.
Kenapa tak pikir?
Myślę, że nie. Myślę, że jakby to było dziecko jakiegoś polityka, to by helikopterem tego samego dnia polecieli w ciągu, nie wiem, 10 minut. A co z tym facetem z Polski, co miał wypadek, był w szpitalu nieprzytomny i nie był ubezpieczony, czy go przetransportowali do Polski? Nie mam pojęcia.
Grażyna, nie wiem. A ta szkoła jazdy posiada swoje samochody na egzamin? Egzamin chyba będzie zdawać na naszym samochodzie. Danika. Aparat za 9 koła i trzeba ręcznie światło stroić. Ściemniasz. Operator kamery się odezwał. No. Muszę ustawić, ręcznie ustawiam manualnie wszystko przed każdym shotem. Jak nagrywam, wszystko jest manualnie, nic z automatu nie korzystam. No i czasami po prostu mi coś tam się prześwietli, nie? Czemu ty za każdym razem, jak zadajesz pytanie, to mówisz na końcu H? Wiecie co? Ja ten mój akcent na przykład angielski, no a po angielsku nie mówię super, ale porozumiewam się, tak? Więc ten angielski mój był lepszy. Dużo lepszy, jak tu przyjechałem na Filipiny. I miałem akcent angielski, tam z Northamptonshire. I po jakimś czasie, jak tutaj zacząłem żyć, po prostu zaczynasz adoptować ten ich akcent i ci się zmienia kompletnie, naprawdę. I zaczynasz przyswajać ich zwroty. To jak oni się zachowują. I na przykład Filipińczycy mają czasami tak, że on coś tam mówi, mówi i mówi ha? Nie? Ha? To jest właśnie taki, nie wiem, oni po prostu dodają to i ja to gdzieś... Myślę, że mi się to podoba. Ja się nad tym nie zastanawiam. Potem jak edytuję film, to to widzę, nie? To ha moje, nie? Ale to jest właśnie takie filipińskie, nie wiem, zaakceptowanie, zapytanie się, o co ci chodzi, ha? Na przykład zaakceptowałem też, nie wiem, Danika mi się pyta i robię takie jak oni, że o tak, nie? Odpowiadam na tak. Danika mi się coś pyta, a ja... Filipińczycy tak odpowiadają. Zamiast ci odpowiedzieć, to... <laughs> Więc przyswoiłem trochę tych filipińskich dziwnych gestów i jakichś tekstów. Po prostu mieszkam z Filipińczykami, z całą rodziną od bardzo dawna już i po prostu chciał, nie chciał, część rzeczy jakieś tam skopiuję od nich nieświadomie, nie? Mam nadzieję, że nie zacznę jeść rękoma tak jak oni. To też by była w ogóle tragedia, jakby pojadę do Polski na Wigilię, usiądę i wszyscy elegancko, a tutaj Mario, kurczę, <laughs> rękoma taki burdel zostawi. Mama by się za głowę złapała z tatą. Czy to prawda, że uciekłeś przed alimentami w Europie? O rany kochany, ten temat tych alimentów to wraca jak bumerang, po prostu. Ja muszę znowu odpowiedzieć to samo. Alex, Ja z moimi najbliższymi osobami w rodzinie nie rozmawiam o takie rzeczy, oni się mnie nie pytają. Wiesz? Nie rozmawiam, nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek z kolegami poruszał temat alimentów. Żebyśmy na ten temat rozmawiali. Po prostu moje alimenty no to nie są ich sprawy, ani ich alimenty to nie jest moja sprawa, więc mi nawet by do głowy nie przyszło, żeby się kogoś zapytać o to, czy płaci alimenty. Kumpla swojego bym się nie zapytał, rozumiesz? A ty, ani ty kolegą moim nie jesteś, no z całym szacunkiem, nie? Ale nie jesteś ani moim kolegą, ani moim bratem, czy tatą, żebym ja z tobą rozmawiał na temat swoich alimentów. No uważam, że troszkę za dużo ode mnie oczekujesz, tak jak mam być grzeczny. Super trio, uśmiałem się razem z wami, pozdrawiam, 100 lat dla solenizantów i ona, pozdrawiamy. Idę spać, trzeba rano wstać. Zdróweczka dla was. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to bardzo proszę, zasubskrybuj, będziesz miał wtedy informację, jak wstawię film. No nic, kończę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, buźka, hej.